Cześć, witajcie oczywiście w League of Legends, tutaj Kris z kanału Social Gaming Brothers i się was e, witam w kolejnym gameplayu z tej gry. Tym razem sobie zagramy e, Threshem na supporcie, ponieważ jest teraz e, dostępny. Także znaczy w, znaczy w tego tygodniowej rotacji jest to po prostu i dlatego chciałem go sobie wypróbować, bo już też nim e, ograłem chyba dwie gierki czy coś. Ale on nie rozumie, że ja mam staki. Debilem. Jeszcze pewnie oni mają tam jakieś trzecie czy tam któryś poziomy, nieważne. Także to też trochę jest e, dziwne. Okej, no teraz już mamy E. No nie udało mi się przyciągnąć, co się stało? Ale ty zaraz giniesz, gościu. Coś nie pykło. <laughs> Okej. No to, to jest też będzie łatwa linia niestety. Aj, prawie doszło. Nieważne. Będziemy sobie zbierali trochę dusz. Będziemy raczej szli e, Threshem. Mm, oczywiście no pod supportem będziemy się składać, ale troszeczkę tak pod tanka jakby, żebyś, żebyśmy niwelowali trochę obrażenia. No już będziemy sobie latarnię jakby co. Jakby pomóc naszym. Skarner, jak widzę, tutaj się szykuje raczej na gank nam idzie. Także... Okej. Kolejny stack poszedł. No i co chwilę będą pod wieżą stali, no to też to trochę... Nie halo. Ale ten model jest chory, no on powinien last hitować. Ile on ma last hitów? piętnaście, a ta aż? jeden. <laughs> Ta ma więcej od ich A D C. Aha, szybkie T. Uuu. A co ten Kog'Maw? Dobra, to ja sobie po last hituję. Aha, to też nie wyszło.
Przywoływacz się rozłączył.
No to fajnie. To materiał będzie jeszcze lepszy. Zważając jeszcze na to, że będę sam grał na linii, tym bardziej na supporcie. Dlatego też y, raczej nie uśmiecha mi się to, nie uśmiecha mi się to <laughs> zdecydowanie w tej grze. Jak już bym grał Kog'Mawem, przypuśćmy, na dwóch, to już, to już mi bardziej odpowiadało, prawda? Zważając też na to, że mam jakieś obrażenia, a tutaj niestety żadnych obrażeń nie będę mógł mieć. Znaczy mógłbym się w sumie złożyć pod A D, ale... Thresh pod A D, no proszę was.
Pierwsza krew.
Bardzo dobrze, nasza drużyna pierwsza krew, pierwszą krew przelała jakby. Się powiedzieć zdobyła, no, ale też w sumie by mogło być. Aha. To by się przydało, jakby ktoś tu mi przyszedł pomóc. Jest wyczyszczony, może pusznął tego bota. No gdzie jest ten ty, Ryze? Dziwne. Skarner tu idzie, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Byśmy zabili tą Ashe, to już będzie wystarczające. No jeszcze się pytasz, gościu, gram jeden na dwóch. Dobra, w sumie, ale to e, nawet nie jest brąz, także no musimy wybaczyć, nie? Aha, a on sobie teraz będzie farmił w dżungli, no też ładnie. Alright. Coś mi już ma, dobra, ładnie. Idzie Skarner. A, nie trafiłem. Zrąbaliśmy okazję.
Przywoływacz wrócił do gry.
A, przyszedł z powrotem. Jednak e, chcę ocalić odcinek. Zdeterminował się chłopak. Okej, lepiej dla nas. Mamy szósty poziom. I teraz jakby ten Kog'Maw tutaj przyszedł, to by było bardzo fajnie. Dużo obrażenia na pewno będzie miał. Oj, oj. Żeby tylko głupio nie zginąć, bo <laughs> przeciwko takim botom grać to naprawdę. Okej. Idzie Kog'Maw i idzie. Powoli, ale idzie. Ja to trochę będę last hitował, bo ile ta Ashe ma last hitu. O! <laughs> Uhu, easy. To było easy, easy. Aż mi normalnie tego ping spadł. Znaczy spadł, poszedł do góry. <laughs> Dobre. To było takie, takie no dwa na dziesięć z jego strony. Aj, nie trafiłem jej. A, ona tam ma ward. Dobra. Po co w sumie ja tam się w ogóle przejmuję nawet tym.
Okay. No ale on nie czai, że ja mam ładunki, no debil. Wszedłeś z gry, więc zamknij mordę. Znaczy, może on będzie moim supportem, zobaczymy, jak się gra potoczy. Okej. Dobra, podwierzę to. Użyj latarni. Dobra. Hmm, jeszcze myślę, że mi się uda. Pod wieżą go cisnąć, ale cofnij się, cofnij. Ja sobie mam tele e, teleport, także <clears throat> łatwo będzie, nie będzie aż tak źle. A tak w ogóle bardzo super nasz kanał się rozwija. Podoba mi się to. Coraz więcej jest e, wyświetleń pod moimi filmikami z Lola. Także bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że będziecie częściej wbijali. Możecie pisać propozycje, e, jakimi bohaterami mamy ograć tutaj następny raz. I na przykład jakiś build. Nie wiem, możemy coś spróbować, bo to jest w sumie tylko normal, także możemy sobie zaszaleć. A mam nadzieję, że ta gra nie będzie za długo trwała. O, zaraz ktoś tu może wpaść. Ale last hitu i ziomek, bo słabo ci to idzie, słabo. Ja to będę duszę w sumie tylko zbierał. Wiecie co, zwardujemy tutaj, bo tu często chodzą. E, I tutaj. Tak w razie W. Oni mają awka, czy nie mają? E, pan... Aha, dwóch gra chyba na topie. O. Oj, oj. Aj, aj. Słabe to było, słabe. To aż będzie mnie co chwilę tak bejtowała troszeczkę. Nieważne, nieważne. Ważne jest to, że ten Ryze jest po prostu... Yy, jakby to ładnie powiedzieć, żeby go nie obrazić, bo... No taki przeciętny gracz, tak? Przeciętny. Bardzo przeciętny. Skórkę ma, ale co z tego? Okej. Będzie kill.
Przeciwnik pokonany.
To było akurat proste do przewidzenia. Z niczego w sumie akcję rozegraliśmy.
Przeciwnik pokonany.
Szkoda, że mam mniejsze obrażenia niż on. Tak byśmy ugrali nawet na niego. To jest mój trzeci raz y, Threshem w tym sezonie, tak? Ajajaj, prawie. Dobra, będzie do mnie szedł. Chodź, chodź.
Przeciwnik pokonany.
Chyba się powoli uczy swojego combo. Trochę mu zrobić chyba za późno. W sumie Q będziemy maksować. Nie, nie wiem, czy to jest dobre, bo niektórzy maksują, e, znaczy E. Ja maksuję zawsze Q, bo wtedy mniejszy chyba cooldown jest w ogóle. Dlatego właśnie na Q. Strasznie długi. Ajajaj, myślałem, że on tam nie będzie chodził w ogóle. Nie, go chyba nie schwytam. A, myślałem, że tu aż jeszcze przyjdzie. Ajajaj. Ani?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Okej. <laughs> To jest poważny teamfighty. U. Jedno E. <laughs> Dobra, ugrane. <clears throat> Jeszcze tą. Chodź, pociśniemy. <laughs> Oj, ta Lux. Dobra jest, dobra. <clears throat> To było proste, ale, ale ładna akcja, no nie powiecie, że nie. No tutaj już praktycznie będziemy puszować sobie, jak tam Cho'Gath, Cho'Gath też ładnie. Mid jest wyrównany strasznie, ale moim zdaniem i tak na korzyść, na korzyść Lux, bo Lux jednak jest lepszym czempionem. Według mnie, bo Ahri jest w tym, w rotacji, także no ta Ahri to ma wiele pewnie do życzenia, jeżeli chodzi o sam skill gry. Także Kog'Maw powinieneś puszować, nie wiem, czy wiesz. Ale oni będą się chcieli rzucić na tego Ryze'a. W sumie możemy zaraz Dragona zrobić, także... No już zabity jest. Serio? Uciekł im.
Chodźcie tu. Zrobimy dragona. Jeszcze trochę mówię przez nos, okej. Zaatakowaliśmy go. Dawaj, jedziesz z nim. A tu Ariet. U, u. Fajnie. Dobra, jedziemy jeszcze smoka. Jest nasz. Pięknie. Wszystko poszło jak powinno. <laughs> Jeszcze nie trafiłem z tego E. Ja, dobre, dobre. Podoba mi się, podoba mi się ta gra. Wcale nie dlatego, że jest wygrana, w ogóle. W ogóle nie dlatego. Dobra, jedziemy tutaj. Tu miniony zaczęły puszować. No to my sobie puszniemy spokojnie tego bota. Już teraz na legalu, bo nie ma po co w sumie już się cofać. Pierwszy przedmiot złożony. Szkoda, że ten Kog'Maw zginął. Ale nie ma tego złego, prawda? To może, może musiało tak być. Myślę, że już powinniśmy do końca tę wieżę docisnąć. Chociaż czy ten Kog'Maw wie, Kog'Maw, <laughs> też, czy ten Kog'Maw wie, że on ma takie coś jak E, E, znaczy W? No właśnie, który przed chwilą użył. Okej. Jest pierwsza wieża? Nie, pierwsza poszła chyba na topie. Także okej, idziemy dalej. W sumie bardzo dobrze, jakbyśmy pusznęli te, tego bota całego. Znowu się cofnął, bo znaczy znowu się zdiskonektował. Boże. Mniejsza, mniejsza. A niestety nie mam aż takich obrażeń, żeby tutaj samemu coś zrobić. Chociaż szkoda. Pójdę pomóc tutaj na midzie. Może coś tu gramy. No bo tą wieżę chociaż spuszniemy. Pyk. Tak, tak, ajaj. Te last hity też nie wychodzi. No nie wychodzi mi last hitowanie tym threshem, no nie umiem. Nie znam jego animacji ataku i tak wiecie. dwa na dziesięć. Okej. No to to jest, to już też pójdzie bez problemu. Wydaje mi się, że nie ma jakiegoś tam jakiejś tam spiny. A, aha, dobra.
Oni co robią? Herolda? Ha, ty chcesz robić. No ja tu przyjdę, ej. Chodź, zrobimy go. Rób go, rób go. Aha, nie chcesz go robić jednak. Tu zaraz Ani wyjdzie.
Legenda.
Gdzie ta Lux?
Przeciwnik pokonany.
U, Ani. Cześć. Ty się boisz supporta, naprawdę? Chodź tu. Ajajaj. Ale wiedział, że tam będę. Kurczę. Jakieś dusze. sześćdziesiąt dusz. Tak, bardzo dobry wynik. Myślałem, że on się na mnie będzie rzucał. Go będę trzymał. O nie. <laughs> Oni w trzech wylecieli na supporta, rozumiecie to? Trzech na supporta poszli. <clears throat> My tu potrzebujemy split pushu troszkę, bo e, jak oni będą tylko tak chodzili i zabijali, to raczej nas wrogowie e, wykończą, tak? Także trochę nieodpowiedzialne zachowanie z ich strony, ale ja mam e, zaraz tego. Ło, ale uniknęło ładnie tego. E, ja mam zaraz e, T P, także gdzieś tutaj jest jakiś ward. Bardzo dobrze. Ajajaj, nie wyszło.
Legenda.
A co ty tu robisz, chłopie? No nie, no serio, ale coś mi zlagowało w ogóle.
Udało ci się zabić wroga.
Coś tu jest jeszcze jakaś aż. Przejmiemy ten punkt, żebyśmy szybciej się mogli poruszać. Jedziemy tu. <laughs> Dobra, <laughs> to było bardzo szybkie. Tym bardziej, że graliśmy w czterech na pięciu, także myślę, że odcinek był w miarę, w miarę. No nie było aż takich sytuacji super e, dobrych, ani też super słabych. Także czekajcie na kolejne odcinki, możecie mi pisać, e, jakimi bohaterami mam grać, e, na jakich buildach i w ogóle. Także do następnego, na razie, cześć. Pozdrawiam i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Piona!
کلی وچوں نی یار لبھ لے، کلی شاہ توں کوڈی ہو جا پھٹا لگے، کلی وچوں نی یار لبھ لے۔